What do I do? System architecture, networking, and security. No one in this house can touch me on that.
Okay, that's good to know.
But does anyone appreciate that? While you were busy minoring in gender studies and singing a cappella at Sarah Lawrence, I was gaining root access to NSA servers. I was one click away from starting a second Iranian revolution.
I actually went to Vassar.
I prevent cross-site scripting. I monitor for DDoS attacks, emergency database rollbacks, and faulty transaction handlings. The internet, heard of it, transfers half a petabyte of data every minute. Do you have any idea how that happens? All those YouPorn ones and zeros streaming directly to your shitty little smartphone day after day. Every dipshit who shits his pants if he can't get the new dubstep Skrillex remix in under 12 seconds. It's not magic, it's talent and sweat. People like me ensuring your packets get delivered unsniffed. So what do I do? I make sure that one bad config on one key component doesn't bankrupt the entire fucking company. That's what the fuck I do.
O, Kuba, chciałbym mieć takie jaja, żeby powiedzieć to, co on.
Dobry jest, mistrz tego języka, erudycja. No powiem ci, że mi brakuje takiego skilla, brakuje mi, chciałbym mieć, no ale nie mam.
Podoba wam się ten gość, tak? Chcielibyście być tacy jak on? Mieć takiego dane?
Pewnie, każdy konflikt jest mój, wszystko wygrywam.
Super.
Ciekawe. A chcielibyście pracować z takim człowiekiem?
Mistrz języka.
Znaczy, wiesz, może niekoniecznie mieć go w swoim dziale, nie? Ogólnie fajnie mieć go w firmie, wiesz, jako zasób i w razie problemu, wiesz, wypuszczasz krakena z klatki, chowasz się, on tam rozwiązuje problem, ale nie w swoim dziale.
Aha. Aha.
Tak, ja też, ja nie chcę z nim pracować, tylko ja chcę nim być.
Aha, okej, czyli być nim, ale rozmawiać z nim i współpracować z nim też nie, tak? W sensie rozumiem, że nie chcielibyście mieć kontaktu i komunikować, musicie komunikować z tym człowiekiem.
No ciężko, no bo
No to by chyba było trudne.
naprawdę jest mocnym zawodnikiem, więc wydaje mi się, że tutaj poległbym. Sławek, ty chyba też.
Zdecydowanie.
Wiecie, jest taka teoria dotycząca komunikacji, która mówi o tym, w jaki sposób rozwiązywać takie sytuacje, kiedy ktoś w ten sposób się z wami komunikuje. Bardzo ciekawa rzecz.
To jest jakiś model, w sensie, którego mogę się ja nauczyć i rozmawiać z takimi ludźmi?
No, w dużym uproszczeniu jest to taki, powiedzmy, algorytm tego, co się dzieje komunikacyjnie między ludźmi, który tak można poznać, zrozumieć i się nauczyć, jak w takich sytuacjach reagować.
To w takim razie, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak radzić sobie z tego typu zawodnikami lub jak radzić sobie ze sobą, gdy jesteśmy tego typu zawodnikiem, zapraszam Was do kolejnej DevKuchni w piątek 11 czerwca na godzinę 13. Będziemy rozmawiać o psychologii transakcyjnej z Kamilem i z Kubą. Zapraszam serdecznie.